By dom pozostał bez skazy, trzeba by zrezygnować z wszelkiej aktywności. Brudzi się. Gdy gotujemy, gdy jemy i gdy sprzątamy ze stołu. Kurz jest wszędzie i nie sposób go uniknąć, a plamy atakują z każdej strony. Walka z takim przeciwnikiem może się wydawać z góry skazana na porażkę, ale od czego mamy cały kuchenny arsenał? Jakbyśmy się nie starali, zarazki zawsze będą się zbierać w zakamarkach, takich jak sitko w zlewie, przy armaturze, czy nawet w zagłębieniach między meblami. Widzicie tego tutaj? Jeszcze nie wie, że zaraz zniknie. Bakterie i zarazki nie mają szans, gdy do walki z nimi użyjemy srebra. Ten metal działa antybakteryjnie i zapobiega namnażaniu się różnego rodzaju nieproszonych gości w kuchennych czy łazienkowych zakamarkach. Jony srebra, ukryte w Practi Hygiene, aktywują się pod wpływem wody, dlatego wcześniejsze namoczenie jest niezbędne. Później nie musimy się już o nic martwić, bo ściereczka na długo pozostaje higieniczna i nie generuje przykrego zapachu, jak to się dzieje w przypadku tego typu domowych pomocy. Mhm. Dobrze, oczywiście. Tak jak najbardziej. Zadzwonię do ciebie we wtorek, dobrze? Słuchaj, pa, kochana, muszę kończyć. Czeka mnie misja, pa! Nie robię sobie nadziei, że stół na wieki wieków pozostanie bez skazy. Staram się likwidować wszelkie zabrudzenia na bieżąco, tak by nie powstawały rysy. Jeżeli to możliwe, unikam stosowania detergentów. Dlatego ściereczka z wysokogatunkowej mikrofibry, która czyści na sucho, jak i na mokro, jest dla mnie idealnym rozwiązaniem. Ale to nie jedyne zastosowanie ściereczek z mikrofibry marki Paclan. Gdybym miała sięgać po ściereczkę z materiału, za każdym razem, gdy coś się ubrudzi, musiałabym ją prać co dwa dni i w efekcie niewiele by z niej zostało w krótkim czasie. Z pomocą przychodzi to, co radzi sobie wzorowo, jednorazowo. Za połączenie użyteczności papierowego ręcznika i skuteczności ściereczki z najwyższej jakości materiału ktoś powinien dostać Nagrodę Nobla. Czyszczę nimi nie tylko meble i kuchenne blaty, ale także szereg innych przedmiotów. Jeden kawałek, jedno pomieszczenie. Czyszczę na sucho albo na mokro, z detergentami lub bez, co tylko zechcę. A efekt zawsze pozostaje taki sam. Jest czysto i schludnie.